Do pierwszej C w gimnazjum uczęszczał Vaporeon. Zaczyna swój dzień jak na co dzień, czyli przychodzi do szkoły. Chce się spotkać ze swoim przyjacielem, kiedy nagle z głośnika zaczyna lecieć bardzo dziwny komunikat.
Uwaga, uwaga! Z pewnych przyczyn, których nie powiemy, bo nie, wszystkie łazienki oprócz tych na trzecim piętrze zostają zamknięte.
Hm?
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Słuchaj, wiesz co, mamy problem.
Jaki problem?
Ech. Słuchaj, ja bardzo muszę do łazienki.
No to idź do łazienki.
Ale wszystkie oprócz tych na trzecim piętrze są zamknięte.
To idź na trzecie piętro.
Ty, no nie pomyślałem. Rzeczywiście. Dobra, pa.
Nara. Kibel, kibel. Kibel! Tymczasem w męskiej łazience nie umiem mówić.
Alastorze. Alastorze, jesteś tu.
Czy wszyscy tu stoją w kolejce do łazienki?
Nie przeszkadzaj w naszych obrzędach. Alastorze!
Okej.
Alastor, jesteś tu!
Okej.
Mówiłem, trzeba było przywoływać bogów herbatników, to by nam nie przeszkadzali. Cicho, nie zakłócaj tego porządku. Masakra, katastrofa! Co oni tam w ogóle robią? W sumie to wolę nie wnikać, bo mam szóstkę z religii. Ale nieważne, masakra, co ja teraz zrobię?
Glacia, Glacia, jakaś masakra! Oni tam odprawiają rytuały.
Kogo przywołują?
Alastora.
Nie oglądałam, no, nieważne, nie wiem, kto to jest, ale nie, no i co z tego?
W sumie nie wiem.
Idź sprawdź, jaka długa jest kolejka, bo naprawdę nie wiem, że ty jesteś taki mało myślny po prostu.
A no w sumie-
Szybciej, no, nie wytrzymam. No ej, ja chcę już shortsy pooglądać. Ile już nie wstawiałam rolki? 5 minut?
O nie! Czy naprawdę wszyscy tu stoją w kolejce do łazienki? No, może niektórzy. Większość stoi do oglądania shortsów. Ludzie, błagam, przepuśćcie mnie, bo ja zaraz się zsikam. Sorry, kolega, czekamy tu już większość długiej przerwy, więc nie. Szok, po prostu szok. Nie wierzę, że to robię, ale chyba pójdę do nauczycielskiej.
Oh my God.
O nie! Była tam pani od biologii robiąca procesy biologiczne. Skandal! Skandal! Za moich czasów to było nie do pomyślenia! Tymczasem Vaporeon poszedł na kolejną konsultację razem z Glacią. Glacia, kolejka jest ogromna!
Co mnie to? No wiesz, no, znaczy bardzo mnie to obchodzi, ale nie możesz wytrzymać, mamy tylko jeszcze 3 lekcje.
Naprawdę już nie wytrzymam!
Dobra, jedna lekcja. Jak nie, to coś wymyślimy.
Nie, nie. Myślę, że wytrzymam tylko 5 minut.
No to co z tego? Spróbujemy.
Nie! Wiesz co, ja chyba idę się posunąć do innych czynów. Co on takiego miał na myśli? Nie mam bladego pojęcia. Błagam, aby dwór był otwarty. Jest!
Vaporeon, uspokój się. Teraz została już tylko formalność.
Huh? Mam nadzieję, że nikt nie widział tego incydentu.
No i co? Co zrobiłeś?
To dość niezręczna sprawa.
Dobra, nieważne, zaraz mamy matematykę, chodź.
Jednak przez całą matematykę Vaporeon nie mógł się skupić. Był bardzo roztrzęsiony tym, co zrobił.
Vaporeon, no to co ci wyszło w tym równaniu? Minus 204 litry soku marakujowego. Vaporeon, przyjdziesz do mnie po lekcji do gabinetu.
Niby dlaczego?
Słuchaj, zrobiłeś coś, ale ja nie będę o tym mówił przy klasie.
O nie! Po lekcji. Vaporeon był bardzo przestraszony. Wiedział, o co chodzi jemu panu nauczycielowi.
Trzymaj się, stary!
Bardzo się boję. Chyba wiem, o co mu chodzi. W biurze pana Roror.
Dzień dziecka!
Dzień dobry!
No, słuchaj, wiem, co robiłeś przed szkołą. Na długiej przerwie.
Niby, co?
Ty dobrze wiesz, co się stało z naszą klasową paprotką. Nie będę nikomu mówił, ale za to, co zrobiłeś, muszę jeszcze pomyśleć.
Proszę pana, to tak naprawdę wina pana i innych nauczycieli i dyrektora, ponieważ wszystkie łazienki były zajęte, a do tej była ogromna kolejka, a wszyscy nie szli do łazienki, nie chcieli się załatwić, tylko iść oglądać TikToki. A ja, nie wiedząc, co mam zrobić, po prostu poszedłem się wysrać do kwiatka.
Prawa natury.
Dokładnie.
Dobrze, mój drogi chłopcze, nie ukażemy cię za to. Aczkolwiek wracaj teraz do klasy i więcej tak nie rób. Bóg odpuścił tobie grzechy, idź w pokoju.
Do widzenia. Na, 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 szkoła, szkoła, hashtag piosenka ze szkoły i koniec.
Ej, słuchajcie, a moglibyśmy zrobić taki wątek, wiecie, z normalnym, szczęśliwym wątkiem miłosnym, bez żadnych dram, bo chciałabym się zakochać.
Co? My i szczęśliwy wątek? Nie istnieje takie słowo, mogłabyś tylko pomarzyć.
O, szkoda. Szkoda, a chociaż taki, wiesz, taki jeden wyjątek.
Nie.
Ech, dobra.